Dzień dobry Państwu, jest nas już 500. Jest to bardzo okrągła liczba. 500 kropek jest na tym ekranie. Tyle jest właśnie moich widzów. Jak widzicie, jest to naprawdę sporo. Bardzo Wam dziękuję za to, że jest Was już naprawdę 500. I mam do Was prośbę, czy wbilibyście na Facebooka, tam jest ankieta, zagłosowalibyście na to, jaki specjał chcecie zobaczyć na moim kanale. Oczywiście możecie też dodać swoje propozycje, także to jest fajne. Czyli facebook.com/pawik998, macie w opisie link do mojego profilu. Jeśli nie robicie tego, to zachęcam także do lajkowania, gdyż tam pojawia się informacja o filmach, o eventach i ogólnie takie informacje z dupy wzięte, więc to wszystko jest na Facebooku. To, czego nie mam na YouTubie, to jest na Facebooku. I jeszcze raz dziękuję za 500 widzów. Trzymajcie się ciepło, do kolejnego zobaczenia. Cześć!